Kolejne popołudnie w świetlicy Stowarzyszenia Polites. Dzieci, opiekunowie, trochę nauki, trochę zabawy, słodki podwieczorek i tak od października 2004.
Ta świetlica już właściwie od tamtego czasu funkcjonuje w tej samej formie wciąż tych zajęć popołudniowych. Do kwietnia 2004 finansowana była ze środków programu Młodzież. W tej chwili już otrzymujemy pieniądze z Urzędu Miasta.
Celem organizatorów świetlicy jest przede wszystkim pomoc dzieciom i wypełnienie wolnego czasu poprzez wspólne zajęcia, gry, zabawy i rozwijanie zainteresowań.
Dzieci trafiają do nas przede wszystkim przez pedagogów szkolnych. To oni niejako znają najbardziej środowisko dzieci w swoich szkołach i to one wiedzą, któremu dziecku przydałoby się takie zajęcia popołudniowe, bo ma kłopoty w nauce albo może nie ma w domu warunków.
Wspólne prace integrują, pomagają zapomnieć o kłopotach w szkole, domu, a przy tym rozwijają zdolności, bądź pomagają odkryć te, jeszcze nieodkryte.
Najpierw była świetlica środowiskowa, jednak doszliśmy do wniosku, że świetlica nie do końca pełni takie funkcje, które mogły być pełnione przez program Starszy Brat, Starsza Siostra. Dlatego, że głównym plusem tego programu Starszy Brat, Starsza Siostra jest pomoc sam na sam przez jednego wolontariusza jednemu dziecku u niego w domu.
I jak się okazuje, zarówno świetlica, jak i program Starszy Brat, Starsza Siostra zdają egzamin.
Możemy się bawić w bieganego tutaj, trochę tak się pobawimy, albo pobawimy się w koników, że na banana się nosimy, albo w rzeźby.
Pomagają mi na przykład w różnych zadaniach, których nie rozumiem. Czytają tego, czego nie rozumiem i wyjaśniają wszystko.
Działalność świetlicy wydaje się być bardzo potrzebna, zwłaszcza że uczy tych młodych ludzi ambicji, przyjaźni, otwartości na innych i życia w grupie.